Dzisiaj witam was w grze Paws and Soul. Paws and Soul to gra przygodowa o reinkarnacji. Zmień się w wilka, poznaj tajemniczy las i odkryj każdy sekret twojego przeszłego życia. Nowa gra. Kiedyś już w to grałem, jednak było to pół, pół roku temu, w listopadzie, czyli dość dawno. No i zacznijmy sobie nową grę, którą postaramy się przejść w stu procentach zaraz po Firewatch Tower. Tym razem dodałem polskie napisy. W sensie włączyłem je w ustawieniach, bo były. Mega cicho jest muzyka. Powinna być nieco głośniejsza. No i lekko tu coś pozmieniam, może to. To by mi się gra nie lagowała na filmie.
Where am I? I don't remember anything. I feel very strange, but I can't understand why. In this place, have I been here before? So I'm a wolf? Why am I so surprised?
Ogólnie gra ta będzie miała różne takie wstępy w cytatach, dlatego po prostu wtedy nie będę się odzywał. No i dam wam posłuchać tego, co gra nam oferuje. Pod którymś klawiszem, pod shiftem jak się trzyma, możemy biegać. Dobrze. Myślę, że tak z cztery odcinki będą z tej gry. Nie wiem, kiedy się skończy ta seria, bo nie wiem, kiedy nagram kolejny, ale... No ale mam nadzieję, że będą. Przynajmniej cztery na każdy świat. A są chyba cztery albo pięć, więc tyle ile będzie światów, tyle będzie odcinków ogólnie.
I wonder why I can see these two so well.
Czasem na mapie są poukrywane różne easter eggi, które trzeba znaleźć. I dzisiaj będziemy zmierzać przez właśnie oto tą krainę. Muzyka jest nadal mega strasznie cicho. Nie powinna być aż tak cicho. Powinna być słyszalna.
Dobra, teraz jest dużo lepiej. Zdecydowanie. Ale zapewne będę musiał jeszcze to poprawić parę razy.
I had a feeling I could influence this world. What happens if we collect more?
Warto się najpierw rozejrzeć po mapie, zobaczyć, gdzie powinniśmy dojść. No wylądujemy na pewno na tym tutaj, ale będziemy musieli zawrócić, bo tam jest jakiś kamień dziwny. Także weźmy punkcik.
A sphere. Maybe I need to bring it somewhere. I think I'll find out what to do with it.
I tutaj mamy jeden z posągów. Jednak nie możemy go jeszcze użyć. Teraz powinniśmy móc go gdzieś użyć, jednak gdzie? Jeszcze nie wiem. Wróćmy się do punktu, z którego przyszliśmy. Bo wydaje mi się, że tam będzie najwięcej drogi kluczowej, którą będziemy musieli podążać. Zakręćmy sobie tutaj, coś tutaj widzę jest. E, jakaś jaskinia. Nigdy tu chyba nie byłem, nie zwracałem jakoś nigdy na nią i nie zwróciłem nigdy na niej swojej uwagi. Ale wydaje mi się, że ten odcinek właśnie jest po to, żeby pozwiedzać to najbardziej jak się da.
What happened, Michelle? What are you so upset about? Oh, do you want to go to the park and get some ice cream? Or we could go buy you some new toys.
I wanted to go to the park with Mama and Papa, but they left me again.
So, that's the thing. Oh, ma chérie, are you upset about your parents?
We they promised we'd go to the park together.
Oh, chérie, I understand you. I would be very upset if my parents were, were constantly away on business and wouldn't have time for me.
So, they don't love me anymore?
Nonsense. Of course they love you very much. I know it for sure. Michelle, your parents don't always get to show their feelings for you. There's nothing we can do about it now. But what we can do is eat some ice cream and have fun together.
More spheres made here. Maybe they're scattered around here.
On the other hand, when your parents come back, why don't you tell them you'd like to spend more time with them? Maybe they just don't understand how important this is to you.
But they're too busy. They don't care about me.
Ma chérie, uh, they're your parents. They will always have time for you. Otherwise, I will give them a long lecture.
Dobra, zawsze się trochę odebrałem ten pomnik, bo mi lekko przeszkadzał. No wyświetlało się to w tym samym czasie, co e, dyskusja, więc tak lipnie trochę, ale mamy jeszcze do zebrania dwa kryształy gdzieś. Tylko nie jestem pewien gdzie. Chyba gdzieś na tej skale, na tej półce skalnej, z tego co widzę. No ogólnie w grze nie ma fall damage'u. Jest to bardziej taka gra e, relaksująca. Powiedzmy relaksująca. No i na otwartej mapie sobie biegamy. Rozwiązujemy zadania, spełniamy misje i tak dalej, i tak dalej. Mamy to. I tam jest, tam jest zielony. A, myślałem, że się nie przycisnę przez sekundę. Pozbierajmy te punkty, bo potrzebujemy tam pięćdziesięciu punktów. I zwyczajnie może się nam to przydać. Chociaż już powinno nam to wystarczyć. Bo potrzebujemy pięćdziesięciu, za każdy totem dostajemy dziesięć. Hmm, nawet więcej niż dziesięć dostajemy. No i możemy teraz wykupić portal.
I think this figure's different from the other ones. It looks like a girl. Maybe I should follow her.
Lecimy dalej z historią. Ogólnie lubię tą grę, bo nie muszę tutaj dużo komentować, bo gra ma swój własny content i nie muszę z tym kombinować zwyczajnie. Co tu powiedzieć, co tu wymyślić, czy mogę teraz gadać o tych, że nie wiem, drzewa są ładne, czy może powinienem pogadać o tym, że motylki są ładne, że ładne mają kolorki, no to ogólnie takie bzdety, które zazwyczaj trzeba wymyślać. Nie no, teraz to zaszaleli z tą muzyką. Najpierw takie ledwo słyszalne coś, a teraz nagle Zbyt słyszane coś. Powinno być dobrze już. Nie wiem, czy nie pominąłem tutaj czegoś, jednak nic nie widzę. E, gra mówi, że musimy złapać motyla. Tak jakby co.
I feel a great power within me. I've never felt something like this before.
E, po zebraniu motylków jedna z naszych umiejętności wzrasta. W związku z czym warto je zbierać. Jednak jest to czasowe i niedługo się skończy, więc nie będę teraz biegł tam, tylko pobiegnę sobie za chwilę. Przynajmniej tak mi się wydaje, że chyba się skończy. Tak, skończyło się. Ale jest kolejny motylek, którego możemy znowu zebrać. I możemy tak zapętlać sobie to. Kosztem tego, że będziemy stali całe życie na jednym levelu, ale tam na dole nic nie ma. Dla mnie. Do zebrania.
Another strange place. I wonder what happened this time.
There you are, sweetheart. I lost you.
I just wanted to pet the puppy. He's so cute. <laughs>
<laughs> You're right. He's very nice. And I know you've been secretly taking care of him for a while, but please don't disappear so suddenly. At least tell me where to find you.
I'm sorry.
You really like this puppy, don't you? Did you give him a name?
Oui, <laughs> I called him Caramel.
<laughs> Oh, oui. His fur color really looks like caramel. Tell me, would you like to take him home?
Oh, I wish I could, but Mama and Papa won't let me.
Why do you think that?
I asked them to buy me a dog, but they said it would only ruin our furniture.
Maybe they thought they wouldn't have enough time to spend with the dog and, and train it, and that you wouldn't manage to do it alone.
No, I got this. I'll spend time with Caramel feeding him and petting him and hugging him. We'll all play together. I'll introduce him to some friends.
Ma chérie, I think you should show Caramel to your parents and tell them what you just told me.
Be brave, Michelle. Go, Caramel.
Nie ma tutaj żadnej cutscenki z tego co widzę, jednak mogliśmy aktywować ten portal. Chodźmy dalej. Nie marnujmy już tak czasu.
Pewnie i tak będę musiał w montażu przyspieszać i spowalniać te cutscenki, żeby nie były takie monotonne. Możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Czy jakoś, nie wiem, interesują was te cutscenki, czy może wycinać i zostawiać tylko gameplay i to, co ja mówię? Nie wiem, co w tym jest interesującego, ale może, nie, może to lubicie, nie wiem. Z jakiegoś powodu musicie mnie oglądać chyba. Też pobiegnijmy dalej. Mm, będę tak schodził czasem z drogi i szukał, czy zwyczajnie nie ma tutaj czegoś ukrytego. Bo mogą być takie easter eggi.
Crying. I heard crying before I woke up.
Do you really want to call him David?
Yeah. Do you like this name?
I don't know what to say.
Darling, please don't avoid the question.
Okay, I admit. I like it.
Mm-hmm. Because you did the previous hundred male names we've been considering before.
No, seriously. I like the name David.
Huh. Signed and sealed.
Jeszcze obejdę wokół tego drzewa, czy nic tutaj nie ma. Nie ma. W takim razie musi być gdzieś tutaj. Nie, tutaj też nic nie ma. Mm, czy tutaj przypadkiem mi coś nie mrygało? Właśnie tak mi się wydawało, że coś mi tutaj świeciło przed okiem. O, właśnie o tym mówiłem. Takie oto tutaj dołki mogą być, które będziemy musieli wykopać czymś, ale nie wiem jeszcze czym. Pod R-ką mamy wskazówkę. Czym się kopało dołek? A, F. Tylko źle stanąłem.
A rattle. I have a strange feeling as if I've seen this one before. This toy meant a lot to the kid.
No za to też dostajemy jakieś dodatkowe punkty. Mamy szansę nawet na osiągnięcie. Ja ogólnie, z tego co pamiętam, jak raz to przeszedłem, nie pamiętam do końca fabuły, dlatego to nagrywam. Ale wiem, że chyba znalazłem bad ending. I to tak mi się wydaje.
What do you think he'll be when he grows up?
Don't you think it's too early to think about that?
I'm sure it's never too early to think about that. He might become a doctor.
A doctor? Are you serious? Please don't tell me a lawyer and an economist are further down on your list.
Uh, I won't tell.
Aw, look how sweetly he's sleeping.
<laughs> You're not gonna tell me you could watch this for hours, are you?
Ha ha.
You can laugh pretentiously all you want, but I've never felt as happy as I do now.
Me neither. I love you, my dear.
Nie pójdę dalej. No cóż. Ale tak jak wspomniałem, wydaje mi się, że zakończyłem na złym endingu. I no, w tej serii będę się starał o ten dobry. Pod warunkiem, że jest. A czy jest? Też nie mam pojęcia. Bo nigdy nic nie oglądałem, nie spoilerowałem sobie tej gry.
I don't have time to change his diaper. I gotta run. You sure you can do this?
Don't worry, I can handle it.
I'll be home in an hour and a half.
Be sure to call you if I forget which end of the bottle to give him.
Love you. See you soon.
I love you, my boy. Let's get you changed, have some fun while Mom's away.
No, nic tu nie ma dalej. Mówi się trudno. A my możemy się tu przejść. Już to widzę. Że czeka na mnie tutaj wykopalisko.
David blew this whistle for hours. After that, his father regretted buying it, along with happy childhood memories. This memento brings up memories about the hard period in the relationship between David's parents.
There are no Bigfoots.
But Mark said he saw one when he was out in the woods.
He probably saw some animal and took it for a Bigfoot.
No, he said it was definitely a Bigfoot.
Okay, let's say it was a Bigfoot. But you don't have to be afraid, because Bigfoots are actually afraid of fire. And your dad will watch out for them while you sleep. You want me to tell you a story?
Yes, I do.
Idziemy dalej. Niedługo chyba dotrzemy do kolejnej krainy. Może ich jest jednak trochę więcej niż trzy, pięć i cztery. No ale nawet jeśli tak jest, to zwyczajnie będzie dłuższa seria. Będę miał co robić bardziej przez pewnie fragment sierpnia i jeszcze początek września. No albo nawet października. Nie wiem, kiedy nagram kolejny odcinek. Gdzie my musimy iść teraz? Zbiegnę tu na dół i zobaczę, czy nie ma ukrytych wskazówek.
Nic nie widzę. Ten obiekt jest dość mały, więc mimo wszystko powinienem widzieć gołym okiem, jakby coś tu było ukryte. Jakby nie patrzeć. A nie, teraz tego motyla muszę złapać. A ja mam słabą kalibrację, bo nie umiem kompletnie w niego wskoczyć. Dobra, udało się. Z tego co pamiętam, zielony motyl chyba dawał nam szybkość ruchu. Yy, motyl... Jaki to był motyl? Niebieski. Powinien gdzieś tu być chyba. Ale jeszcze tak jest. Dawał nam większą świadomość. O co mi chodzi, za chwilę zobaczycie. A motyl żółty dawał nam większy, yy, większą szybkość ruchu. Nic tu nie widzę. Wygląda na to, że nic tutaj zwyczajnie nie ma ukryte, ukrytego. Znaczy, tak mi się wydaje. Na pierwszy rzut oka. Jednak mogę się mylić, ale chyba nie. Nic tam nie ma zwyczajnie. A, możemy tam pójść. Zanim weźmiemy motyla, może się to okazać przydatne. Tak, jest tutaj ukryty biały punkt. Za biały punkt dostajemy osiągnięcie, jeżeli zbierzemy je wszystkie. Więc jest to wyzwanie, ale wykonalne. Weźmy motyla świadomości.
This butterfly allows me to see the hidden truth. Now with its help, I'll know for sure whether something is true or false.
Hmm, gdzie mogę pójść? Duży świat. Dużo miejsc do zwiedzania. Nie chcę czegoś przegapić. Najwyżej to wytnę. Jeśli nic ciekawego tu nie znalazłem, to to wytnę. O, jest! Dobrze myślałem, że coś tu będzie. Ale prawie to pominąłem.
Night after night, David played this console. He loved playing games despite the fact that his father didn't share his ardor for them.
Why did you buy him a game console?
He's been longing to get a console as a gift, especially since all his friends have consoles.
You could have at least discussed it with me first.
I'm sorry, honey. I know you were totally against it, but I couldn't resist buying it.
<sighs> I hope we're not spoiling him too much.
You really want to send him off to study at heaven knows where?
Not at heaven knows where, but at a very prestigious private school.
But what's the point? It's so far away. We can only visit David a couple times a month.
Honey, I'm just suggesting we think about it. We have plenty of time. Don't you want our son to have a great future?
Sure I do. But I also want him to be happy. I'm not at all sure that going to a private school away from your parents can make someone happy.
Poor David. I hope they're not serious. I hope they're not really going to send him to that school. I think David has something to do with Michelle. What does it have to do with me? Why do I see them in particular? Why do I feel like I'm seeing them for a reason? I have to move on and try to find answers. Uh, I wish I could remember. These people, I don't understand much, and nobody gives me any answers. I think the picture will be clear soon. All I've left to do is keep going. It's getting more and more interesting with every step. Curiouser and curiouser. More and more wonderful.
Biegniemy dalej i wbiegamy w tym oto miejscu do nowej krainy, także zablokowałem się gdzieś. Także
Well, that's a change. Everything looks so different.
zanim przejdziemy do tego, zwyczajnie zapiszę grę i się z wami pożegnam, gdyż do tej, do tego etapu przejdziemy dosłownie w kolejnym odcinku. Także dziękuję wam za oglądanie. No, miło byłoby mi, gdybyście zostawili lajka pod tym filmem, mimo że zazwyczaj o to nie proszę, to jednak fajnie by było. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który będzie dobre pytanie.